Akademickie Radio Kampus. Klimat popołudnia.
Na zegarze 15:35 klimat popołudnia w Akademickim Radiu Kampus trwa, a my mamy kolejnych gości.
A tak, właśnie chciałem powiedzieć, że to czas, żeby na naszej antenie pojawili się kolejni goście, ale nie, i tak to lepiej to powiedziałem. <laughs>
No cóż, wypadam z wprawy.
Dobra. W każdym razie z nami w studiu są już Ania Grzelak i Wojtek Waleriańczyk z Koła Naukowego Psychologii Sportu UW. Witamy Was serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Już pojutrze będzie pierwsza konferencja Psychologia w sporcie dzieci i młodzieży, 12 kwietnia. Skąd w ogóle pomysł na zorganizowanie tej konferencji i jak wyglądały przygotowania do niej?
Pomysł na zorganizowanie tej konferencji narodził się już chyba nawet w tamtym roku, aczkolwiek w tamtym roku dopiero reaktywowaliśmy koło i dopiero w tym roku mieliśmy taką ilość członków i takie doświadczenie, które pozwoliłoby nam, żeby zorganizować taki duży event. I zaczęliśmy organizować tę konferencję już chyba 4-5 miesięcy temu. No i póki co przygotowania. Może Aniu, ty opowiesz o przygotowaniach, bo
No, przygotowania teraz są bardzo intensywne. Ten ostatni tydzień to rzeczywiście tydzień nasilonej pracy. Musimy wszystko przygotować, żeby dla wszystkich uczestników były odpowiednie materiały. Próbujemy zgrać także naszych wykładowców i prelegentów. Dużo z tych rzeczy oczywiście było zaplanowane już wcześniej. Tak jak Wojtek wspominał, zaczęliśmy to organizować 4 miesiące wcześniej i to także był wypełniony czas pracą, natomiast teraz próbujemy finalizować to, co nazbieraliśmy wcześniej.
Przygotowania trwają, a co się wydarzy konkretnie?
Właśnie, co czeka na tych, którzy wezmą udział?
Co na nas czeka?
czekają nas przede wszystkim wykłady i warsztaty. Zależnie od tego, do jakiej grupy zgłosił się uczestnik, będzie miał możliwość brania udziału w wykładach dla rodziców młodych sportowców, dla trenerów, nauczycieli wychowania fizycznego czy dla psychologów. I oczywiście każdy z warsztatów będzie dokładnie dostosowany do potrzeb i zainteresowań każdej z grup. Aczkolwiek jeszcze na początku, przed tym jak podzielimy się na te trzy grupy, będziemy mieli też trzy wykłady, które będą skierowane do każdej grupy, których będziemy słuchać wspólnie.
Jeszcze warto wspomnieć, że kończymy panelem dyskusyjnym, który ma zebrać doświadczenia z danego dnia i podsumować je w formie aktywnej dyskusji.
Aha, proszę.
I myślę, że w tym momencie będzie bardzo wartościowe to, że wszystkie trzy grupy uczestniczą naraz w jednym wydarzeniu, będą mogły wymienić się poglądami i swoimi doświadczeniami na ten temat.
A czy każdy z tych poszczególnych paneli skierowanych odpowiednio, powiedzmy, do nauczycieli WF-u czy do rodziców młodych sportowców, czy w ramach tych paneli będą jakieś motywy przewodnie, jakiś temat, który będzie wiódł, by tak powiedzieć, prym, jakiś wspólny temat dla prelekcji, czy jest jakaś różnorodność w tych tematach?
Wydaje mi się, że postawiliśmy jednak na różnorodność.
Tutaj już, jeżeli podzielimy wszystkich uczestników na te trzy grupy, to te zainteresowania, znaczy to, czym są zainteresowani ci uczestnicy, rzeczywiście pozwala na duże pole do popisu, jeśli chodzi o dokładne tematy, aczkolwiek nie staraliśmy się, żeby to było, żeby te tematy jakoś mocno z siebie wynikały i dotyczyły tylko tego samego, ale staraliśmy się, żeby podejść do tych samych zagadnień, ale od różnej strony. I tak na przykład psychologowie będą mogli dowiedzieć się o tym, jak najlepiej komunikować o postępie w pracy z sportowcem, rodzicom czy trenerowi, co mogą powiedzieć, czego nie mogą powiedzieć, ale będą mogli też dowiedzieć się trochę o pracy z ciałem.
A czy będą jakieś wydarzenia towarzyszące samej konferencji? Mam na myśli tutaj na przykład pokazy filmów, czy jakieś dodatkowe spotkania z gośćmi. Czy będzie to miało formę tylko właśnie taką stricte prelekcyjną i wykładową?
Będzie to miało formę stricte prelekcyjną i wykładową, aczkolwiek to nie będzie tylko nastawione na teorię, bo zajęcia w grupach są warsztatowe, więc będziemy mogli też zyskać bardzo dużo praktycznej wiedzy.
A co to za wiedza praktyczna?
<laughs> Wiedza praktyczna na temat psychologii sportu.
Jasne, okej. A gdzie znajdziemy więcej informacji na ten temat, jeżeli ktoś byłby zainteresowany uczestniczeniem w waszych
Niestety w tym momencie zapisy już są zamknięte.
projektach? Mhm.
Zamknęliśmy możliwość zgłaszania się bodajże 6 kwietnia. Tylko dlatego, żebyśmy mogli już dokładnie przygotować każdą z grup i mieć ją zamkniętą jakiś czas przed.
Dobrze, to w takim razie do tematu wrócimy za chwilę, 20 minut do godziny 16 pozostało, ale już po przerwie dowiemy się czegoś o działalności samego Koła Psychologii Sportu Uniwersytetu Warszawskiego. Zostańcie z nami. Wracamy po krótkiej przerwie na muzykę, 16 minut do godziny 16. A z nami w studiu są, przypomnę, Ania Grzelak i Wojtek Waleriańczyk z Koła Naukowego Psychologii Sportu UW, a mówimy o pierwszej konferencji Psychologia w sporcie dzieci i młodzieży. A teraz jeszcze już poruszyliśmy wątek samej konferencji.
Już wiemy, co się wydarzy, co będzie się działo na waszej konferencji.
Tak. A teraz chcielibyśmy porozmawiać w ogóle o działalności samego koła. Jak wyglądają spotkania wasze tego koła?
To zależy, bo często spotykamy się we własnym gronie zamkniętym tylko członków koła, żeby opowiadać sobie o psychologii sportu, prezentować różne zagadnienia czy wyniki ciekawych badań z zakresu psychologii sportu. Natomiast prowadzimy też raz na jakiś czas spotkania otwarte, na które mogą przyjść wszyscy, nawet wszyscy studenci, a chociaż nie tylko studenci. Chodzi mi o to, że też osoby, które nie są w kole. I wtedy też prowadzimy dla nich prelekcje i tak dalej, i tak dalej.
Tak, warto wspomnieć, że poza działalnością koła taką wewnątrz, działamy także na zewnątrz, dajemy lekcje innym osobom, na przykład uczniom z zakresu psychologii sportu. Chcemy także wyjść z ofertą warsztatową skierowaną dla trenerów i dla drużyn, aby ich szkolić w tym zakresie i dzielić się informacjami, które mamy i pasją, którą chcemy rozwijać.
A czy żeby dołączyć do koła, to trzeba być koniecznie studentem psychologii, czy niekoniecznie?
Wystarczy być studentem UW.
Aha, dobrze, czyli można tutaj wystosować odezwę i informację do wszystkich studentów Uniwersytetu Warszawskiego, że udział w spotkaniach koła także dla Was jest otwarty. W takim razie jeszcze kontynuacja tej kwestii. Jak w ogóle można dołączyć? Wystarczy tylko przyjść i po prostu brać udział, czy trzeba jakieś formalności tam spełniać? Nie wiem.
Znaczy, mamy opłatę wpisową w wysokości 15 zł, a wystarczy, myślę, przyjść, bo jesteśmy bardzo otwarci na inne osoby, które chcą uczestniczyć w zajęciach z psychologii sportu i dowiadywać się o tym, co jest naszą pasją tak naprawdę. Informacje o terminach spotkań koła można znaleźć na naszym profilu facebookowym, na naszej stronie internetowej czy na stronie Wydziału Psychologii.
Jeszcze tylko tak, żeby uściślić, bo psychologia sportu to jest takie dosyć szerokie pojęcie. Co wchodzi tak w zakres waszych zainteresowań? Czy są to na przykład tylko psychologia u sportowca, czy też na przykład u kibiców? Staracie się brać pod uwagę wszystkie te aspekty, czy macie jakieś ukierunkowania?
No myślę, że skupiamy się szczególnie na sportowcach, niekoniecznie na kibicach, aczkolwiek organizowaliśmy parę miesięcy temu spotkanie z kibicami Seattle Sonics, klubu, który już niestety zakończył swoją działalność, ale nadal ma dużą rzeszę fanów, tak w Polsce, jak i na całym świecie. I organizowaliśmy dla nich prelekcję na temat psychologicznych aspektów kibicowania połączoną z filmem na temat upadku Seattle Sonics.
Ja mam jeszcze takie pytanie, czy psychologia sportu cieszy się zainteresowaniem, czy jest na to zapotrzebowanie, bo to jest taki temat trochę, myślę, rzadko poruszany, prawda? Bo wydaje nam się, że będziemy grali, nie wiem, w piłkę, czy uprawiali jakiś sport, ale nikt do tego nie dopisuje jakiejś ideologii właśnie z psychologicznego punktu widzenia, prawda?
No, warto dodać, że rozwijamy się nie tylko fizycznie, rozwijamy się także psychicznie, w związku z czym Możemy szkolić dzieci, żeby podchodziły do tego zagadnienia pozytywnie, żeby rozwijały się przy tym, a nie kumulował się w nich stres poprzez aktywność sportową i rywalizację. Oraz możemy spojrzeć na to z drugiej perspektywy, czyli z perspektywy zawodnika wysoce profesjonalnego, który potrzebuje pewnej pomocy, pewnych wskazówek, jak sobie radzić z poziomem napięcia, który ma w codziennym życiu, który jest wysoki i w ten sposób może skorzystać z dorobku psychologii sportu.
Przypomnijmy, że pierwsza konferencja psychologów w sporcie, psychologia w sporcie dzieci i młodzieży to już pojutrze, 12 kwietnia. Z nami w studiu byli Ania Grzelak i Wojtek Waleriańczyk z Koła Naukowego Psychologii Sportu Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
12 minut do godziny 16, a już za chwilę przegląd prasy akademickiej.
Akademickie Radio Kampus 97,1 FM.